Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym tutorialu. Jak widzicie, jest bardzo intensywny, kolorowy papuzi, ma dużo intensywnych odcieni, takich rajskich, ma troszkę brokatu, sztuczne rzęsy, cyrkonie, czyli naprawdę dużo się dzieje. Jest to makijaż taki inspirowany do wykorzystania na karnawał, na Sylwestra, więc jak najbardziej. I oglądajcie koniecznie do końca, tam dowiecie się o dwóch konkursach, więc jeżeli Wam się podoba ten makijaż, to zachęcam do oglądania. Tą część tutorialu przyspieszę, no bo nie ma sensu, żeby to tak długo trwało. Najważniejsze to będą oczy i reszta. Powiem tylko, że użyję podkładu Make Up For Ever HD w odcieniu 120, korektora Bobbi Brown Tinted Eye Brightener w odcieniu Porcelain Peach i pudru Kika's Totally Translucent i rozetrę wszystko gąbeczką Beauty Blender i pędzlem Zoeva 102, więc lecimy. Jeszcze nadmienię, że podkład zmieszam z odrobinką. Tutaj mam taką paletkę MAC Pro, takich kolorowych kolorów w kremie. I tutaj mam taki fajny oliwkowy, który no, dodaję do większości moich podkładów, bo żaden nie jest tak mocno oliwkowy jak moja skóra, więc zawsze dodaję, jak widzicie, ta zieleń już praktycznie jest mój kolor skóry. Do tego pompeczkę podkładu mieszam razem i dopiero to nakładam. Zacznę od jednej z piękniejszych kredek, jakie w życiu widziałam i to jest Zoeva Graphic Eyes w odcieniu Cool Factor. I pokażę Wam na dłoni. To jest kredka, która jest jakby niebieska, granatowa taka, ale opalizuje na fioletowo, w zależności jak... Kurczę, tutaj mam jednostajne światło, więc nie widać tego tak dobrze. Ale naprawdę kredka tutaj w świetle dziennym już odbija się na fioletowo. Jest naprawdę niesamowita. Jak tylko dłoń... Nie widać tego. Może widać? Nie widać. Ale nieważne. Nakładam ją na środek oka, czy w sumie na całą powiekę, tak bardziej na środek, ale ciągnąc trochę na boki. I to będzie moja baza.
Jak widzicie, jest mocno napigmentowana, jest mocno wodoodporna, więc no, kremowe takie bazy są podstawą, jeżeli chcecie mocno wybić swoje cienie. Rozetrę tą kredkę troszkę, bo jak ona zaschnie, to już jej nie rozetrę. Póki jest miękka i świeżo nałożona, to warto rozetrzeć dobrze. No i teraz przejdę do cieniowania. Później będę wykańczać pigmentami, ponieważ no jakbym najpierw zaczęła z pigmentami, a potem zaczęła rozcierać załamanie, to wszystko by mi zniknęło, się starło, a nie na tym mi zależy, nie o to mi chodzi. Więc będę teraz cieniować w załamaniu i mam tutaj odcień no taki troszkę brunatny, taki ciepły brąz, matowy i to jest Anastasia Beverly Hills w odcieniu Sienna. To jest najnowsze cienie, jakie wypuściła, pojedyncze. I zależy mi na tym, żeby to było coś właśnie czerwonego, coś ciepłego, żeby ładnie kontrastowało z tymi zimnymi cieniami, jakie będę nakładać. Nakładam w załamaniu precyzyjnym pędzelkiem ze szpicem 2, 3, 1. W całym załamaniu. Kilka warstw, żeby się upewnić, że jest intensywny. Jak cień mam już mocno skoncentrowany w załamaniu, to teraz go rozetrę do góry jakimś czystym, bardziej miękkim pędzelkiem. Tu mam 228. Rozcieram tak długo, aż ładnie tutaj będzie się to przejście zanikało do reszty powieki. Od razu ten cień nałożę też w zewnętrznej części, tutaj zaraz przy kąciku. Tak jakbym chciała opatulić tą kredkę, czyli taki zawijasek mi wychodzi, taka literka C. I teraz mogę bezpiecznie nałożyć pigment na całą powiekę i wybrałam Inglot numer 72. Jest to bardzo taki nietypowy, no piękny odcień, chabrowo-niebieski. No jest piękny, bardzo mocno się błyszczy, jak widzicie tutaj na dłoni. To jest ten tutaj. I ja go nałożę palcem. Wklepię sobie na tą kredkę, ona jest delikatnie kremowa, więc będzie pięknie trzymała ten pigment i pięknie go wybijała. Jak już widzicie, jest bardzo mocna. Najlepiej to robić palcem, ponieważ możecie sobie lepiej wklepać ten pigment, położyć go ładnie, wygładzić i on się jeszcze bardziej będzie mienił. I tutaj teraz w załamaniu wyczyszczę to, co mi się niechcący dotknęło. Sięgam po żelowy eyeliner. Mam tutaj akurat taki cień w kremie w sumie, którego używam jako eyelinera z Anastasia Beverly Hills. Pędzelek do eyelinera Zoeva 315 i namaluję cieniutką kreskę Wzdłuż linii rzęs. Ważne jest, żeby w tej kolejności właśnie wykonywać ten makijaż, bo to wszystko ma sens. Jeżeli nałożycie teraz kreskę po pigmencie, no to wtedy będzie wyraźna, nie przykryjecie sobie pigmentem kreski. I potem dalsze cieniowanie, przyciemnianie, jak już macie bazę z roztartej kreski na zewnętrznej części oka. Robię sobie kilka takich kropek, bo zaraz to będę rozcierać. Chodzi mi o to, żeby tutaj przyciemnić mocno tą część oka. Sięgam po bardzo ciemny, czekoladowy, ciemna czekolada, gorzka czekolada, cień Reaper firmy The Balm z paletki Balm's Eye. I on posłuży mi do zagruntowania, roztarcia, przyciemnienia kącika w miejscu, gdzie miałam tutaj moją kreskę. Jak widzicie, pogłębiam troszeczkę załamanie. Chodzi mi o to, żeby tutaj było ciemno. I teraz powyżej załamania nałożę przepiękny, pomarańczowy, matowy cień, taka zgaszona pomarańcza i to jest cień Chickadee firmy Makeup Geek. Dosłownie leciutko, leciutko rozetrę nim tutaj do góry tamte cienie. I mi się wydaje, ten czerwony brąz z ciemnym brązem i z tym pomarańczem naprawdę pięknie wybijają ten chłodny odcień, który mam na powiece i resztę cieni, które będę miała za chwilę na dole. I nałożę drugą kredkę firmy Zoeva, również Graphic Eyes, ta jest w odcieniu Regency. To jest taki piękny fiolet. Bardzo je lubię, bo one są mięciutkie, bardzo miękkie i bardzo mają piękne, mocne kolory. Jak widzicie, nakładam odrobinkę i od razu rozetrę sobie najlepiej palcem. I na tą fioletową kredkę nałożę kolejny pigment firmy Inglot i to jest odcień 58, to jest śliczny, niebieski, kobaltowy, taki kobaltowa perła. Jak widzicie tutaj na dłoni. O, to jest ten tutaj, bardzo intensywny. Strzepuję nadmiar, żeby mi nie opadł na policzki i nałożę właśnie na tą fioletową kredkę. Dzięki temu, że nie użyłam niebieskiej kredki, tylko fioletowej, to będzie jeszcze taki ciekawszy również element, kolor. Nakładam ten pigment bardzo precyzyjnym, fajnym pędzelkiem 226, który bardzo blisko linii rzęs nakłada mi ten cień, czyli to, o co mi chodzi. I teraz jeden z piękniejszych cieni w moich kolekcji, jeden z piękniejszych, jaki widziałam i taki najciekawszy cień, który z łatwością wkomponujecie w większość makijaży, jest po prostu przepiękny. I to jest odcień 135 firmy Inglot, to jest taki potrójny. Ten tutaj ciemna zieleń, no jest coś wspaniałego, to jest taki opalizujący, piękny Turkus i jak, o widzicie, jak zestawiłam te dwa pigmenty razem i jeszcze z tym, to pomyślałam, o nie, mam makijaż. No i właśnie tego cienia nałożę wewnętrznej części. Zobaczcie, jaki on jest intensywny. Pięknie się miesza z tym granatem. Bardzo rajski ptak. Nakładam takim precyzyjnym pędzelkiem 2, 3, 7. I teraz co? Wracam do moich wcześniej użytych dwóch cieni, użytych tutaj do roztarcia ponad załamaniem i dwóch pędzelków, których używałam wcześniej. No i będę teraz to wszystko opatulać tymi odcieniami na dole powieki. Więc najpierw ten ciemny. Odrobinkę tak jakby, widzicie, tutaj mam ten ciemny, więc ciągnę go troszkę pod tym granatem. No i rozetrę to wszystko tym pomarańczem. Tylko ten pomarańcz już bardziej ciągnę aż do tej zieleni. No i tutaj mam pustą przestrzeń, moją wisienką na torcie będzie, no musi być coś opalizującego i wybrałam coś opalizującego na zielono. I dużo firm takie ma, no, Kobo, Inglot, ja wybrałam se Chaos, bo najbardziej mi się mieni. I nałożę na mokro małym pędzelkiem, takim precyzyjnym i umiejscawiam go w samym kąciku, łącząc z tym pigmentem z góry i z tą zielenią. I na koniec linia wodna, pokryję ją kredką Metallic Eyeliner firmy Bourjois i to jest odcień 54. Chciałabym właśnie nie nakładać ani białego, ani czarnego, tylko coś, co jeszcze bardziej wybije, że ta dolna powieka jest taka kolorowa, intensywna. Jak to podkreślam, w takich makijażach błyski, kolory to jest podstawa. I jeszcze dołożę drobnego brokaciku na środek powieki. I tu mam Reflect Transparent Teal, taki drobniutki brokacik właśnie firmy MAC, który pięknie opalizuje na różowo, niebiesko, zielono. I jego palcem nałożę na sam środek tej powieki. Nie wiem, na ile widać w kamerze, jak to się mieni, ale na żywo i w wieczornych światłach no naprawdę robi wrażenie. Pomyślałam, że dorzucę jeszcze do tego przepychu kilka cyrkonii, no bo jest brokat, muszą być cyrkonie, nie będę miała w tym makijażu tylko piór, które się kojarzą z karnawałem. No ale mam tutaj malutkie, opalizujące tak na kolorowo kamyczki, no nie dużo ich widać, o troszkę tam widać, jak się opalizują. Kupiłam je kiedyś na eBayu bardzo dawno z zamysłem właśnie używania ich jako akcenty w makijażu takich karnawałowych lub na paznokcie. I nałożę trzy kropeczki kleju do rzęs. Mam tutaj na dłoni i jedną kropeczkę zrobię tak na górnej powiece, jedną na środku, jedną tak troszkę niżej i nałożę teraz sobie w te miejsca moje cyrkonie.
Wybrałam małe cyrkonie, no bo duże, te takie, co typowe, co się kupuje w takich dużych workach. Moim zdaniem są za duże. Takie malutkie są w sam raz. No i teraz sobie przejdę do podkręcenia rzęs i wytuszowania ich czarnym tuszem. Jeden z moich ulubionych elementów, rzęsy. Przykleję takie rzęsy firmy Sugar Pill, które mają na sobie cyrkonie, takie większe, średnie i malutkie. I one były troszkę dłuższe te rzęsy, ja je przycięłam na swoje potrzeby. Mi się podoba to, że mają taki kształt właśnie takich kilku wypuszczonych, dłuższych kępek. I moim zdaniem będzie to super pasować. Tutaj w zewnętrznej części doklejone. Oczy są skończone, teraz jakieś konkretne konturowanie. Puder Bahama Mama, bo jest najmocniejszym bronzerem, jaki mam. I tutaj chcę mocno zaznaczyć policzki i kontury twarzy. Było tak naprawdę konkretnie. I mam pędzelek 127. I najpierw pod kością policzkową. Tego pomarańczowego cienia, którego używałam na powieki, no użyję troszeczkę na policzki. Dosłownie odrobinkę, zbierając nadmiar i tak przykładając troszkę w miejsce bronzera. Kolejna rozświetlacz Mary-Lou Manizer. Wiadomo, w karnawale no, wszystko może być kolorowe i mocne i wszystko jest dopuszczalne, ale jednak moja estetyka nie pozwala mi tutaj dać ciemnych ust, więc postawię na jasną pomadkę i to jest Lux Cream Lipstick firmy Zoeva w odcieniu Easy Spirit. Śliczny, neutralny odcień. No i dopełnię tę stylizację o fryzurę i mam tutaj prostownicę firmy Remington i to jest model S5505. I tutaj mam włosy prosto po umyciu w sumie świeżo i je tylko naciągnęłam na szczotce i wysuszyłam suszarką. I pomyślałam, że zrobię sobie takie delikatne loczki prostownicą. Że tutaj tyle się dzieje, więc nie chcę już za bardzo szaleć, jakoś fajnie wygładzić i dodać troszkę loczków na końcówkach, więc bardzo łatwo to można zrobić taką prostownicą. I biorę sobie kosmyk włosów. Ustawioną mam temperaturę 230 stopni, tutaj widać na wyświetlaczu. Ona ma od 190 stopni do 230 i bardzo szybko się nagrzewa, więc przed chwilką ją włączyłam i już mam pełną temperaturę.
Ma ceramiczne płytki, także bardzo gładkie, lubię ceramiczne. Tak samo mam szczotkę też ceramiczną do suszenia. I po prostu zawijam taki kosmyk włosów i przeciągam na całej długości. I na końcówce mi się robi taki delikatny, widzicie, loczek. A całe są wygładzone. Moje ogólnie włosy są bardziej takie, no, puszące się i lubią, jak się je wygładza. Drugi kosmyk. Co jest też fajne, to prostownica ma takie ruchome płytki. Ja czuję, że jak przyciskam je ze sobą, to one się ruszają i wtedy jakby nie miażdżą mi tych włosów, tylko regulują nacisk, jaki kładę na te włosy. Z czymś takim się jeszcze nie spotkałam. Ja mam swoją prostownicę z GHD i jest tym większym jakby, z większą powierzchnią płytki, ale jakoś od dawna jej nie używałam, bo nie wiem, źle zrobiłam, że kupiłam w ogóle z tą dużą płytką. Nie mogę zrobić sobie właśnie takiej fryzury tym. A ona jest tutaj, ta Remingtona jest fajnie tak zaokrąglona i jest bardzo lekka i taka smukła. Coś takiego. Przyspieszę Wam trochę, żeby to nie trwało za długo.
Yo te traigo esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de toda parte.
Teraz sobie przyczeszę włosy porządnie palcami, żeby jak najmocniej rozdzielić te loczki, fale. Myślę, że górę sobie zepnę troszeczkę. Tutaj zbiorę z grzywki. Jakoś sobie tak zawinę i upnę. I tak wygląda moja kompletna stylizacja, makijaż i fryzura. Idealne na karnawał, na Sylwestra, naprawdę przepych totalny, więc o to chodzi. I mam nadzieję, że ta moja stylizacja zainspiruje Was i zmotywuje Was do wzięcia udziału w konkursie. Otóż mam do wygrania trzy takie prostownice. Zasponsorowała firma Remington trzy takie prostownice, które dzisiaj użyłam. I wystarczy, że w komentarzu na dole napiszecie mi, jak wyglądałaby Wasza idealna stylizacja na karnawał w Rio na przykład. I do 14 grudnia wpisujcie komentarze i wtedy wybiorę trzech zwycięzców, do których poleci ta prostownica. Sprawdzajcie ten filmik, bo w opisie będą zwycięzcy, jak również każdy z Was dostanie wiadomość prywatną, więc po dacie 14 grudnia sprawdzajcie swoje skrzynki i ten filmik, więc może wygracie. Zachęcam do skomentowania. No i drugi konkurs, który ogłosiła firma Remington jakiś czas temu, To jest konkurs, gdzie do wygrania jest coś naprawdę genialnego, czyli wycieczka na karnawał do Rio. No kto by nie chciał pojechać do Rio wraz z osobą towarzyszącą możecie wygrać taką wycieczkę. Wystarczy, że zakupicie jakiś dowolny produkt firmy Remington i wyślecie swoje zdjęcie ze stylizacją karnawałową na stronę, gdzie linka Wam dam i wszystkie informacje na dole. Moim zdaniem to jest świetna okazja, żeby porządnie spędzić karnawał i zachęcam bardzo do wzięcia udziału. I ode mnie to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do kolejnego. Pa, pa!